Czwarty tom, 9 lutego 1902 roku. Luiza jako ofiara uzyskuje to, że Pan uniemożliwia zatwierdzenie prawa rozwodowego. Kiedy dziś rano przyszedł mój najsłodszy Jezus, tak obficie podzielił się ze mną swoimi boleściami, że poczułam się tak, jakbym miała umrzeć. Gdy byłam w tym stanie, błogosławiony Jezus, rozczulony i wzruszony widokiem mojego cierpienia, wszedł do mojego wnętrza i składając ręce powiedział do mnie: Córko moja, tak jak Ty byłaś do mojej dyspozycji w cierpieniu, tak też ja, aby Ci się odwzajemnić, oddaję się do Twojej dyspozycji. Powiedz mi, co chcesz, abym uczynił, bo jestem gotowy zrobić, co chcesz. Pamiętając więc, jak bardzo byłoby mu przykro, gdyby ludzie zatwierdzili prawo rozwodowe oraz jakie byłoby zło, które wynikałoby z tego dla społeczeństwa, powiedziałam do niego: Moja słodka dobroci, skoro raczysz oddać się do mojej dyspozycji, chcę, abyś uczynił swoją wszechmocą cud, który zwiąże wolę stworzeń i nie pozwoli im zatwierdzić tego prawa. Wydawało się, że Pan przyjął moją propozycję i powiedział do mnie: Prawie wszystkie dusze ofiarne, które były na ziemi, a teraz są w niebie, mają w swojej koronie bardzo jasne gwiazdy, dzięki którym można je wyraźnie odróżnić na zajmowanym przez nich miejscu. Gwiazdy te to nic innego jak wielka chwała, którą przyniosły Bogu i jednocześnie wielkie dobro, które otrzymała ludzkość za ich pośrednictwem. Ty chcesz, żebym dokonał cudu, tak aby ten rozwód nie został zatwierdzony. A jeśli nie dokonam cudu, nie zrealizuje się to, czego ty pragniesz. Cóż, z miłości do ciebie dokonam tego cudu i to będzie najjaśniejsza gwiazda, która zabłyśnie w twojej koronie. Innymi słowy, dzięki twoim cierpieniom nie pozwoliłaś, aby w tych smutnych czasach moja sprawiedliwość w obliczu wielu popełnionych zbrodni dopuściła także do tego zła, którego oni sami chcieli. Czy zatem można oddać większą chwałę Bogu i przynieść więcej dobra ludziom?